Mieszkaniec Mysłowic powstrzymał rajd pijanego kierowcy. 33-latek aresztowany za rozbój i kradzież z włamaniem. Górniczy pochód przemaszerował przez miasto. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień w itvm.pl, a takie są szczegóły informacji. Dzięki postawie mieszkańca Mysłowic, który zareagował na niebezpieczną jazdę BMW, być może nie doszło do tragedii na drodze, a policjanci zatrzymali kolejnego nietrzeźwego kierowcę. Na ulicy Orzeszkowej w Siemianowicach Śląskich nagle z drogi podporządkowanej z impetem wyjechało BMW, które zarzuciło na przeciwny pas ruchu. Samochód zahaczył o krawężnik, po czym wykonując manewr skrętu w lewo wjechał na chodnik. Następnie ponownie zjechał na drugą stronę pasa, z którego próbował skręcić w prawo. Dzięki ostrożności nadjeżdżającego kierowcy nie doszło do zderzenia z BMW. Po chwili jego kierowca zatrzymał się na środku jezdni, ponieważ nie wiedział, gdzie ma jechać. Wykorzystał to mysłowiczanin, który wyszedł ze swojego samochodu i od razu wyciągnął kluczyki ze stacyjki pirata drogowego. Wspólnie z przechodniami ujął kierowcę i czekał na przyjazd mundurowych. Pijany 66-letni siemianowiczanin miał ponad 2 promile alkoholu w organizmie. Okazało się również, że obowiązywał go sądowy zakaz kierowania pojazdami, który został orzeczony za jazdę w stanie nietrzeźwości. Teraz grozi mu do 5 lat więzienia. Policjanci Wydziału Kryminalnego zatrzymali 33-letniego mysłowiczanina podejrzanego o dokonanie pod koniec października rozboju i kradzieży z włamaniem do jednego ze sklepów w dzielnicy Rymera. Mężczyzna jednej nocy napadł na 21-letnią kobietę i ukradł jej telefon, a także włamał się do sklepu, z którego skradł artykuły spożywcze. Mysłowiczanin wiedział, że poszukują go policjanci, dlatego zmienił miejsce przebywania i ukrywał się. Stróże prawa zatrzymali go w dzielnicy Brzezinka. 33-latek przyznał się do zarzucanych mu czynów. Przestępstw tych dopuścił się w warunkach recydywy, dlatego grozi mu teraz do 15 lat więzienia. Na wniosek śledczych sąd tymczasowo aresztował mężczyznę na 3 miesiące. 4 grudnia obchodziliśmy Barbórkę, tradycyjne górnicze święto. Oficjalne uroczystości barbórkowe w Mysłowicach rozpoczęły się wczesnym rankiem na terenie KWK Mysłowice Wesoła. Przedstawiciele kopalni, parlamentu, Sejmiku Śląskiego i władz miasta złożyli kwiaty pod ołtarzem świętej Barbary i pamiątkową tablicą.
Dziś górnicy obchodzą swoje święto. Dzisiaj nie może zabraknąć tradycyjnych górniczych pochodów i modlitw o zdrowie i bezpieczeństwo w ich ciężkiej pracy, a także podziękowania Matce Bożej i świętej Barbarze za całoroczne wstawiennictwo. Do Mysłowic powróciła także tradycja budzenia mieszkańców przez orkiestrę dętą. Dzisiaj od godziny 6:30 orkiestra dęta KWK Mysłowice Wesoła przemaszerowała ulicami w okolicach dzielnicy Rymera oraz Mikołowskiej.
Bardzo się cieszę, że przywróciliśmy do Mysłowic tradycję budzenia mieszkańców, szczególnie w rejonach, gdzie ludzie zawodowo byli i są nadal związani z górnictwem. Dzisiaj Mysłowice stało się takim ważnym miejscem na mapie Polski, jeżeli chodzi o historię górnictwa i tradycję. Ludzie z uśmiechem, z radością witali orkiestrę górniczą. I chciałbym zwrócić uwagę, że już chyba oprócz Nikiszu katowickiego tylko w Mysłowicach ta tradycja ma miejsce.
Oficjalne uroczystości barbórkowe rozpoczęły się wczesnym rankiem na terenie KWK Mysłowice Wesoła. Przedstawiciele kopalni, parlamentu, Sejmiku Śląskiego i władze miasta złożyli kwiaty pod ołtarzem świętej Barbary i pod pamiątkową tablicą. Następnie górnicza brać z orkiestrą dętą na czele przemaszerowała ulicami Wesołej do kościoła pod wezwaniem Matki Boskiej Fatimskiej, gdzie odbyła się uroczysta barbórkowa msza święta. Po drodze górników pozdrawiały m.in. dzieci ze szkoły podstawowej, technikum i przedszkola w Wesołej. A czego możemy życzyć górnikom w ich święto?
Chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Świętej Barbary wszystkim górnikom, wszystkim rodzinom górniczym, ludziom związanym z przemysłem wydobywczym. Chciałbym złożyć rodzinom w szczególności wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, radości i szczęścia, a górniczej braci tyle samo zjazdów, ile wyjazdów. Szczęść Boże.
Barbórka to wyjątkowe święto w Mysłowicach, mieście o wieloletnich tradycjach górniczych. Nic więc dziwnego, że każdego roku świętujemy je tak doniośle.
W mijającym tygodniu poznaliśmy laureatów stypendiów w ramach Mysłowickiego Programu Wspierania Uzdolnionych Dzieci i Młodzieży mieszkańców Mysłowic na rok szkolny 2019-2020. Stypendia zostały przyznane w trzech kategoriach: naukowej, sportowej i artystycznej. W tym roku do Urzędu Miasta Mysłowice wpłynęło 95 wniosków. W komisji konkursowej zasiedli Dariusz Wójtowicz, Wojciech Chmiel, Marta Górna, Anna Kaczmarzyk, Wiesław Tomanek, Mariusz Wielkopolan, Michał Skiba, Karol Pawlik oraz Maciej Lisak-Zbroński. Oficjalne wręczenie dyplomów odbyło się 5 grudnia w sali sesyjnej Urzędu Miasta. Pełna lista nagrodzonych dostępna jest na itvm.pl.
Oglądacie program Minął Tydzień, a przed nami takie jeszcze tematy. Z kosztów na światowe ringi i stadiony. Znani sportowcy spotkali się z uczniami SP nr 16. Zamiast komputera i smartfonu połknęli sportowego bakcyla. Rekiny zaatakowały na Bończyku. Co poza sportową pasją łączy Aleksandra Matusińskiego, Grzegorza Proksę i Bartłomieja Przybyłę? Wszyscy pochodzą z Mysłowic i wszyscy są absolwentami Szkoły Podstawowej nr 16 w Kosztowach. O swoich sportowych sukcesach, wyrzeczeniach, planach i marzeniach opowiadali uczniom kosztowskiej podstawówki.
Nietypowa lekcja wychowania fizycznego odbyła się w kosztowskiej Szkole Podstawowej nr 16. Zamiast piłek salę gimnastyczną wypełniły krzesełka, na których zasiedli uczniowie. W rolach nauczycieli wystąpiły natomiast pochodzące z Mysłowic gwiazdy sportu Aleksander Matusiński, Grzegorz Proksa i Bartek Przybyła.
Dzieci coś w Kosztowach dowiedziały się o swoich, można powiedzieć, idolach, starszych kolegach ze szkoły. Przy okazji, czy przede wszystkim był wspomniany pan Chromik, który jest patronem tej szkoły. Myślę, że fajne spotkanie, warto by to kontynuować na przyszłość.
Na zaproszenie władz SP16 i Stowarzyszenia Aktywnie w Kosztowach odpowiedzieli Aleksander Matusiński, trener wicemistrzyń świata i mistrzyń Europy w sztafecie 4x400 metrów oraz mistrz Europy w boksie Grzegorz Proksa i pięciokrotny medalista Mistrzostw Polski w boksie Bartek Przybyła. Wszyscy uczęszczali do kosztowskich szkół. Dzieciaki miały do mistrzów mnóstwo pytań, między innymi o pierwsze sukcesy, wspomnienia z lat, które spędzili w kosztowskich szkołach, czy ich przepis na sukces.
Myśleć o celu i dążyć po prostu do niego i nie poddawać się, bo często są jakieś przeszkody w życiu i no nie wiemy, kiedy one mogą się pojawić.
Spotkania z ludźmi sukcesu, którzy wiele osiągnęli w swoich dziedzinach, to dla najmłodszych doskonały, żywy przykład na to, że dzięki ciężkiej pracy mogą zostać kim tylko chcą.
Próbujemy robić co w naszej mocy. Ja organizuję sam wiele takich inicjatyw i spotkań, bo wiem, że tak naprawdę w tej młodzieży drzemie potencjał i tak jak ja przez pewne etapy kariery musiałem przejść sam z wszystkim, uczyć się na nowo, to im będzie z pewnością łatwiej, kiedy my będziemy w stanie im przekazać, opowiedzieć o tym, że to jest fascynująca przygoda na całe życie tak naprawdę.
Uczniowie SP16 z zainteresowaniem słuchali wskazówek gości, a nawet sami zaprezentowali swoje sportowe i artystyczne umiejętności. To pozwala mieć nadzieję, że wezmą sobie do serca rady doświadczonych sportowców, a telefony i komputery nie zastąpią im całkowicie ruchu i aktywności w realu.
Ja myślę, że przykład idzie z góry. Takie spotkania są bardzo dobre, ale przede wszystkim rodzice, którzy mają dzieci, sami muszą się ruszyć z kanap, odłożyć te telefony i tak dzień zaplanować, zorganizować, żeby właśnie wyjść, coś porobić, aktywnie spędzić czas.
Być może dzięki inicjatywom takim jak ta w pokoleniu młodych mysłowiczan znajdą się kolejni mistrzowie, którzy będą rozsławiać nasze miasto w całej Polsce i nie tylko.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji stworzył projekt Młodzieżowi Mysłowiccy Sportowcy we współpracy z lokalnymi trenerami siatkówki i sztuk walki. Twórcy MMS-u mają nadzieję, że dzięki ich projektowi uda się wyłuskać spośród młodych mysłowiczan tych najbardziej utalentowanych w różnych dziedzinach sportu. I kto wie, być może otworzyć im drogę do odnoszenia tych największych sportowych sukcesów. W dzisiejszych czasach odciągnięcie dzieciaków od ekranów smartfonów i tabletów wymaga sporo wysiłku. Jak się okazuje, receptą na to może być sport. Udowodnili to inicjatorzy projektu MMS, dzięki którym we wtorek 3 grudnia w szeregi mysłowickich sportowców wstąpiły rzesze młodych ludzi.
Wybraliśmy trzy szkoły z różnych terenów, z różnych miejsc w Mysłowicach, aby pokazać tak naprawdę, na czym polegają dwie takie najbardziej popularne dyscypliny w Mysłowicach, czyli siatkówka i sporty walki. W tych dwóch dyscyplinach odbywają się w tych szkołach zajęcia.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji stworzył projekt Młodzieżowi Mysłowiccy Sportowcy we współpracy z lokalnymi trenerami siatkówki i sztuk walki. Na treningi w Szkole Podstawowej nr 4 i 10 oraz Zespole Szkolno-Przedszkolnym nr 4 zaproszone są wszystkie dzieci, nie tylko ich uczniowie.
Treningi odbywają się dwa razy w tygodniu, są podzielone w różnych szkołach na różne dni i godziny. Dokładną rozpiskę można jak najbardziej uzyskać po informacji w szkole bądź od konkretnych trenerów i jak najbardziej w każdym momencie przyjmujemy nowe dzieci.
Twórcy MMS-u mają nadzieję, że dzięki ich projektowi uda się wyłuskać spośród młodych mysłowiczan tych najbardziej utalentowanych w różnych dziedzinach sportu i kto wie, być może otworzyć im drogę do odnoszenia tych największych sportowych sukcesów.
Już teraz widać po pierwszych paru miesiącach, że naprawdę fajnie to wygląda i dzieciaki lubią przychodzić na te zajęcia i lubią trenować.
Podczas wtorkowej gali młodzi ludzie złożyli ślubowanie na sportowca i nauczyli się swojego sportowego hymnu. Każde dziecko otrzymało koszulkę z logiem MMS-u, a ich szkoły także certyfikaty potwierdzające uczestnictwo w projekcie. Były też popisy młodych siatkarek i zawodniczek jiu-jitsu, a jako że mamy grudzień, nie zabrakło spotkania ze świętym Mikołajem.
Zależy nam na tym, żeby jak najwięcej dzieci zachęcić do tego uprawiania sportu, do zdrowego stylu życia i do tego, żeby się bawiły, wychodziły z treningów z uśmiechem, zadowolone, a nie tylko i wyłącznie przesiadywały w domu przed komputerem i telefonem.
Projekt MMS ruszył we wrześniu, ale ciągle się rozwija i pomaga zarażać sportowym bakcylem kolejnych młodych mysłowiczan. Każdy z nas jest uczestnikiem ruchu drogowego, zmienia się tylko rola, w której występujemy, raz jako kierujący, innym razem pieszy. Od nas samych zależy, jak będzie kształtowało się bezpieczeństwo na drodze. Już wkrótce w Mysłowicach odbędzie się specjalny pokaz prewencyjny Prędkość, hamowanie.
Jak być bezpiecznym uczestnikiem ruchu drogowego, jak szybko jest w stanie zatrzymać się samochód i jak powinien zachować się pieszy, tego będą mogli dowiedzieć się mysłowiczanie podczas pokazu prewencyjnego Prędkość Hamowanie, który odbędzie się 17 grudnia przy skrzyżowaniu ulic Obrzeżnej Zachodniej z Hutą Rozalii.
W dobie coraz szybszych i cichszych samochodów coraz częściej mamy do czynienia z wypadkami drogowymi z udziałem pieszych, których przyczyną jest błędna ocena prędkości nadjeżdżającego pojazdu oraz brak wiedzy na temat długości drogi hamowania.
Nie wszyscy uczestnicy ruchu biorą pod uwagę to, że samochód nie zatrzyma się w miejscu. Pieszy tak i owszem, ma taką możliwość, ale samochód zawsze potrzebuje drogi hamowania.
Celem wydarzenia jest zwiększenie świadomości uczestników ruchu drogowego o tym, jak należy zachowywać się w okolicach przejść dla pieszych.
Pieszy ma tak naprawdę praktycznie 100% władzy nad tym, żeby ochronić swoje życie. Zatrzymanie się na przejściu, rozejrzenie się w lewo, w prawo, poczekanie, aż ten samochód przejedzie, na pewno może uratować życie. Wtargnięcie przed samochód, który jedzie nawet z tą dozwoloną prędkością, niestety przeważnie kończy się zderzeniem, a w starciu między pieszym i samochodem pieszy nigdy nie wygra niestety.
Samochód jadący zgodnie z przepisami nigdy nie zatrzyma się od razu w miejscu. Potrzebuje drogi hamowania, dlatego organizatorom pokazu zależy na uświadomieniu, że ostatecznie w starciu z pojazdem pieszy nigdy nie wygra.
Wina często jest zrzucana na kierowców, natomiast niestety piesi również przyczyniają się do tych sytuacji groźnych dla nich. Pieszy powinien pamiętać o tym, żeby nosić elementy odblaskowe. No, kierowcy przede wszystkim muszą właśnie zwrócić i zachować bardzo szczególną ostrożność, szczególnie właśnie przy przejeżdżaniu do przejść dla pieszych, przy wymijaniu autobusów, które stoją na przystankach, bo to są takie naprawdę bardzo, bardzo częste przypadki potrącenia pieszych.
Pokaz prewencyjny odbędzie się 17 grudnia około godziny 12 przy przejściu dla pieszych przy ulicy Obrzeżnej Zachodniej. W związku z tym kierowcy korzystający z tego odcinka powinni rozważyć zmianę trasy. Organizatorami wydarzenia jest Automobil Klub Mysłowicki oraz Wydział Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Mysłowicach.
Ofiary wypadków. Nie widzisz ich, nie mogą cię ostrzec. Użyj wyobraźni.
11 walk, w tym dwie walki mistrzowskie o pas zawodowego mistrza Polski K1. W mysłowickiej hali Mosir odbyła się trzecia edycja gali Sharks Attack. Po raz kolejny w tym roku w hali widowiskowo-sportowej przy ulicy Bończyka stanął oktagon, w którym spragnieni sportowych emocji mysłowiczanie mieli okazję oglądać starcia zawodników MMA i K1. Za nami trzecia odsłona gali Sharks Attack.
W Mysłowicach jest duże zainteresowanie sportami walki. Myślę, że jest to taki sport miejski i tutaj naprawdę przede wszystkim jest dużo fachowców w tej dziedzinie, więc tutaj i znają się na tym, kochają ten sport. Wszystkie federacje wybierają Mysłowice jako to miejsce, gdzie jest tutaj naprawdę no, duże centrum i takie skupisko właśnie tych ludzi, którzy darzą sympatią tą dyscyplinę sportu.
Myślimy, że Śląsk to bardzo wdzięczny rynek, jeżeli chodzi o robienie gal MMA. Jest duży popyt, no to trzeba zrobić podaż. Mam nadzieję, że tutaj zakotwiczymy i wrócimy.
Sobotniego wieczoru odbyło się 11 walk, w tym dwie walki mistrzowskie o pas zawodowego mistrza Polski K1. Swoje pasy obronili Dominika Filec i Rafał Kosiarski. Poza tym w oktagonie pojawili się lokalni zawodnicy Mariusz Radziszewski, Alan Langer, Michał Cichoń, Krzysztof Bąkowicz, Daniel Chodor czy Sandra Kulpa, która tym razem próbowała swoich sił w MMA.
W zasadzie chciałam spróbować czegoś nowego, sprawdzić się w jakiejś trochę innej dyscyplinie, ale tego samego kalibru, powiedzmy. Bardzo się cieszę, bo <laughs> udało się tym razem.
Dopisali również kibice, co więcej, mieszane sztuki walki i K1 zyskują nowe rzesze zwolenników, a wielu z nich pojawiło się na gali sportów walki po raz pierwszy właśnie w Mysłowicach.
Od zawsze interesowały mnie sztuki walki MMA. Jestem pierwszy raz na takiej gali na żywo, więc bardzo się cieszę i mam nadzieję, że wrażenia będą niezapomniane i będzie bardzo ciekawie.
Jestem zainteresowana MMA. Przyszłam na konkretną walkę dla szwagra Krzysztofa Bąkowicza. To jest pierwsza jego walka, także myślę, że jeszcze pierwsza i nie ostatnia.
Kompletnych wyników trzeciej edycji gali Sharks Attack szukajcie na facebookowym fanpage'u imprezy. Tym oto sportowym tematem kończymy to wydanie programu Minął Tydzień. Spotykamy się jak zwykle już za 7 dni. Życzę udanego i spokojnego tygodnia. Do zobaczenia.